Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj idziemy na szczyt, a bardziej będziemy wjeżdżać kolejką linową. Chyba to się nazywa kolejka linowa, więc będą fajne widoczki. Zapraszam do oglądania.
Dziś naszym kierunkiem jest szczyt Monte Baldo, który wzbija się na około dwa tysiące metrów ponad taflę jeziora Garda, tworząc spektakularną panoramę. Jest dostępny dla wszystkich. Można się do niego dostać kolejką linową z miejscowości Malcesine i tą opcję właśnie wybraliśmy. Problemem tego miejsca jest parking, który znajduje się pod samą kolejką, lecz jest tylko dla sto siedemdziesiąt samochodów. Wydaje się, że to jest naprawdę duża ilość, ale niestety nie tam. My zaparkowaliśmy czterysta metrów dalej i tam również czekaliśmy na wolne miejsca, więc sami się zastanówcie, ile tam musi być ludzi. Warto poczekać przy każdym parkingu, ponieważ kolejka kursuje cały czas i co chwilę ktoś odjeżdża samochodem i po prostu zwalnia się następne miejsce. Jadąc mijamy przepiękne widoki i docieramy do miejsca, który był naszym punktem. Zapraszam.
Oczywiście jesteśmy z dzieciakami, Nelka z tyłu, za mną w nosidełku i ciśniemy do przodu. O kurczę, właśnie już widzę, że jest spora kolejka. Tylko pytanie, czy to do ko- kolejka do kolejki, czy kolejka do kasy. My już kupiliśmy wcześniej bilety przez internet, więc oby to poszło troszeczkę szybciej. Jak widać, jest zdecydowanie duża kolejka. Już jesteśmy bardzo blisko.
Wjeżdżamy do góry, budynki robią się coraz mniejsze, a przed nami ukazuje się całe jezioro. W środku sporo osób, jest dosyć ciasno, lecz co ważne, nie jest gorąco, przynajmniej mi. Ciśniemy do góry, pokonując uskoki słupów, które trzymają całą konstrukcję. Uczucie, jakbyśmy mieli zaraz spadać, a w głowie mam, co działo się sprzed kilku lat na takich właśnie kolejkach. W połowie drogi czeka na nas przesiadka, więc przesiadamy się na kolejną kolejkę, która obraca się, więc mamy obraz z każdej strony. No spoko to wymyślili. Widoczki coraz lepsze, my coraz wyżej, a więc za chwilę jesteśmy na miejscu.
Boisz się czy nie?
Nie. Aber eigentlich waren alle sofort. Denkst du, Gondel verloren oder sowas?
No i dojechaliśmy na miejsce. Popatrzcie, jakie piękne widoki.
My wchodzimy coraz wyżej. Póki co zgodnie z planem, troszeczkę tu jest chłodniej. My jesteśmy na około dwóch tysiącach metrów, ale wiadomo, że kolejeczką wjechaliśmy. Ale z plecakiem z przodu, z kamerą, z Nelką z tyłu, no, kondycję sobie wyrobię. A tutaj idzie Niki z Werą. Kawał, kawał drogi, ale idziemy jeszcze wyżej. Śmiesznie, bo tu czuję taki delikatny jakby deszczyk, ale to nie jest deszczyk. A może delikatnie tak popadu-, popaduje. Chyba że jakiś tu jest wodospad, tylko by nie miał skąd lecieć, bo jesteśmy najwyżej jak się da. Chyba, no nie, po drugiej stronie chyba może być wyżej. Dobrze, pokażę wam, jak to wygląda z tej strony. Bo podszedłem wyżej, ale to jest strasznie dużo kup od zwierzyny, bo tutaj sobie chodzą owieczki i podobno krowy. Krów jeszcze nie trafiliśmy, ale owieczki tam na dole były. Ale stąd ja nie nagram, bo nie mam takiego zooma, żeby wam pokazać. Tam, stamtąd szliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o kolejkę, bo tego jeszcze nie mówiłem, to jest koszt dwudziestu pięciu euro dla jednej osoby, a dla dzieci piętnaście euro.
I tutaj widzicie całe jeziorko Garda.
Spójrzcie na ten klimacik. Normalnie petarda.
You told me you love it. You told me you care. You said I go with you, darling, almost anywhere.
Zaraz.
But darling, you know that.
Zeszliśmy bezpiecznie, teraz kierujemy się w stronę Riva del Garda, więc dalsze nagrania już stamtąd i tam skoczymy sobie na jakiś obiadek. Ale smali słońce. Lecimy dalej. Po dwudziestu minutach jazdy wzdłuż wybrzeża jeziora znajdujemy się w sercu, czyli witam w Riva del Garda.
Bardzo śmieszne zjawisko tutaj mamy, ponieważ mamy godzinę siedemnastą. Tam, tam z tamtej strony jest słońce, a tutaj nam góra zasłania całkowicie dopływ naszego słońca i jest cień, więc można odpocząć troszeczkę od tego upału. Moi drodzy, przygoda z naszą Gardą właśnie dobiegła końca. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję Wam wszystkim za komentarze. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podobała i będziecie chcieli jeszcze więcej moich podróż. Co mam powiedzieć? Trzymajcie się i do zobaczyska następnym razem. Cześć! Nie kończymy jeszcze, ponieważ po drodze do domu zahaczamy w Austrii o jeziorko, które się nazywa Attersee i już Wam pokazuję, jak to wygląda.
Niestety, podróż nie odbyła się bez problemów. Po przejechaniu około sześćset sześćdziesiąt kilometrów na wysokości miasta Norymbergia, około godziny pierwszej w nocy wjeżdżam w jakieś elementy rozsypane na autostradzie, które doprowadzają do uszkodzenia opon. Zaistniała sytuacja doprowadza do nieplanowanego dłuższego postoju u naszych sąsiadów. No i oczywiście rozwiązania problemu na miejscu. Z powodu dość napiętej sytuacji i szybko upływającego czasu nie nagrywałem całej akcji. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Po łącznie prawie dwóch dniach dojeżdżamy bezpiecznie do domu.
Jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, zapraszam na Buy Coffee oraz Patronite. Dzięki.